Album z muzyką Joanny Wnuk-Nazarowej jest szczególnym prezentem, prezentem urodzinowym dla kompozytorki, która po latach działalności w obszarze kultury, ale tej bardziej organizacyjnej, zarządczej, oddaje się pasji kompozytorskiej, czyli swojemu marzeniu z młodości i także jest to właściwie powrót do jej prawdziwego zawodu.
Czuję się ogromnie wyróżniony. Będzie to pierwsza płyta monograficzna pani Joanny Wnuk-Nazarowej, więc ogromnie się cieszę, jestem szczęśliwy, że mogę dołożyć tę swoją cegiełkę do tak wspaniałego dzieła.
Wyście zaczęli po prostu szybko, strasznie do przodu pędzić, wszyscy. Tararam, pararam, pararam, No.
To my się nakręciliśmy. Dyptyk Joanny Wnuk-Nazarowej jest to bardzo klasycznie napisany utwór, posiadający wiele współbrzmień e, współczesnych i zestawień instrumentalnych, e, które są bardzo ciekawe, jak e, zestawienie fletów z okarynami czy klawesynu z okarynami. Raz, dwa, ra, pa, raz, dwa, ra, pa, raz, dwa, ra, pa.
Mieliśmy okazję wykonywać dyptyk już w zeszłym roku w Poznaniu. Jeśli chodzi o solo trąbkę, do współpracy został przez kompozytorkę zaproszony nasz syn Hugo.
W prawykonaniu wzięła udział również nasza córka Sara, grająca na okarynie.
Przy tym dyptyku pani Joanny Wnuk-Nazarowej jest pewna określona trudność polegająca na tym, że tak naprawdę to są utwory teatralne. Musimy wręcz dobarwiać, jeszcze bardziej wzmacniać, jeszcze bardziej podkreślać każdy kontrast, czy to w partiach solistycznych, czy to w zgraniu dwóch orkiestr, w dynamice, w agogice, żeby jeszcze wzmocnić przesył kompozytora. Jest z nami pani kompozytor na próbach.
Czyli po prostu poco meno trzeba zrobić większe meno i żeby potem... Smyczki powinny grać o wiele ciszej, żeby oni byli na pierwszym planie. Na trzecią więc trzeba ten dół przytrzymać fałszywy.
Więc wszystko nagrywamy pod jej czujnym okiem, uchem <laughs> i bardzo cennymi radami, które nam cały czas dostarcza.
Mam zamówienia na następnych kilka lat. Może się spotkamy, jak będę miała osiemdziesiąte urodziny, wtedy się okaże, że, że te wszystkie moje marzenia o tym, żeby napisać to wszystko, co sobie zaplanowałam, że to wszystko wyszło. A jeśli nawet nie, to i tak się cieszę z tego, że Anaklazis wyda płytę, na której się znajdzie większość z tych napisanych właśnie już na emeryturze utworów. Brawo Hugo, brawo panowie, ślicznie teraz. Pysznie.